Są różne książki. Są książki, które opisują rzeczy współczesne, obecne i przeszłe. No właśnie, jeśli chodzi o książki historyczne, są bardzo różne. Dosyć rzadko tak naprawdę opisywana jest historia drugiej czy pierwszej wojny światowej zwłaszcza. A my, jeśli chodzi o to, i jakie są konsekwencje tych wojen, no to wiemy, że prawda, powstały nowe rozwiązania techniczne i to się wydaje wszystko takie dosyć oczywiste, no prawda, wynalazki wojenne, materiały, które wtedy powstały, a my z tego korzystamy do dziś. Natomiast są rzeczy, które pojawiły się i my wcale nie wiemy o tym, że zawdzięczamy je właśnie wojnie. Dziś w nocy czytałem książkę pana profesora Macieja Górnego, czyli Matka wynalazków. Ale w tym przypadku nie chodzi wcale o te wynalazki właśnie techniczne czy technologiczne, a o coś zupełnie innego. Dziś mam zaszczyt i przyjemność rozmawiać z autorem, z panem profesorem, doktorem habilitowanym Maciejem Górnym z Instytutu Historii Polskiej Akademii Nauk. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Panie profesorze, mam pretensje do pana. Po pierwsze, jestem bardzo niewyspany. No, północy czytałem pana książkę. No, czyta się to naprawdę jak powieść. Zresztą to się składa z różnych opowieści. I dowiedziałem się kilku naprawdę niezwykłych rzeczy. No, na przykład to, że dieta wzięła swój początek właśnie w czasie I wojny światowej, że sieć, no, zwłaszcza kolejowa, odegrała taką wielką rolę. No i wiele innych rzeczy. Panie profesorze, to tak, po pierwsze, dla kogo pan napisał tę książkę?
Wydaje mi się, mam nadzieję przynajmniej, że ona jest dla ludzi, którzy próbują zrozumieć niektóre rzeczy, które się dzieją teraz. Tak? Znaczy ta rzeczywistość, która nas otacza, procesy, o których czytamy albo które widzimy na własne oczy. No i to był dla mnie punkt wyjścia. Absolutnie niehistoryczny, znaczy zrobiłem to, czego historycy się boją, słusznie, anachronizmów się boimy, staramy się nie pokazywać palcem, pamiętamy, że historia się nie powtarza. Niemniej Uznałem, że w niektórych przypadkach warto takie ryzyko podjąć i spróbować zrobić to, o czym socjologowie mówią w kontekście pamięci, że to jest przeszłość w teraźniejszości. Tak? Są takie kawałki teraźniejszości, przez które ta przeszłość bardzo wyraźnie przebija i w niektórych momentach wydaje mi się, że ten dosyć krótki okres pierwszej wojny, trochę przed, trochę po, to jest właśnie ten kawałek przeszłości, który prześwituje.
No dobrze, panie profesorze, ale z drugiej strony tak, pisze pan na przykład, że takie samorząd, czyli powiedzmy rodzaj społeczeństwa obywatelskiego, to narodził się w czasie właśnie I wojny światowej, ale tutaj muszę przyznać, ja nie jestem historykiem, żeby była jasność, mogę popełnić pomyłkę, ale ja pamiętam, że już w średniowieczu, proszę pana, istniały samorządy miejskie, no bo przecież ten zasadźca, jak już założył, czy burmistrz założył tę miejscowość, no to zwykle powoływał Radę Miejską i ta Rada Miejska miała dosyć szerokie uprawnienia, wobec czego oni naprawdę się rządzili sami. No, na takim rajcą miejskim, no co prawda nie najwyższego poziomu był nasz wielki astronom Heweliusz. Zresztą on również działał w swojej organizacji cechowej, czyli w cechu browarników. No, czyli naprawdę wiemy, że coś takiego istniało. To dlaczego pan pisze, że dopiero w czasie I wojny światowej?
Bo wtedy w dużej części Polski rodzi się nowoczesny samorząd i on od razu staje w takiej sytuacji, znajduje się w takim punkcie przymusowo, w którym nierzadko stoi teraz, a przynajmniej jeszcze niedawno stał.
Przymusowo.
To znaczy jako taka władza, która długimi fazami jako jedyna zajmuje się bezpośrednio potrzebami mieszkańców, a nie wielką polityką. Jakby jedyną w sytuacji kryzysowej, różnej, może być taka jak wojna, może być taka jak triumf populistycznej polityki w Europie, w Ameryce czy coś. Następuje takie odklejenie wielkiej polityki od życia codziennego i władza samorządowa jest tym jedynym organem, który realnie zajmuje się problemami i potrzebami ludzi, pilnuje, żeby oni nie pozdychali z głodu, mówiąc brutalnie.
Pisze pan również o tym, tutaj o kaloriach. No, jak pan powie, że dieta to właśnie wtedy się zaczęła, czy miała swój początek, no proszę pana, no co oni mogli zrobić, jeżeli przydziały, sam pan pisze w rozdziale poświęconym historii Piotrkowa Trybunalskiego, że te racje żywnościowe były tak dramatycznie niskie, a nawet gdyby ktoś chciał gdzieś coś kupić, no to po prostu cały ten obszar wokół owego Piotrkowa został tak wydrenowany z jakiejkolwiek żywności, że no chociażby nie wiem, co to oni musieli bardzo ścisłą dietę zachować.
W tym momencie, właśnie w czasie pierwszej wojny, zbiega się kilka rzeczy. To, że jest głód, wojna, bieda, to nie jest nic nowego. To jest z nami od tysiącleci, ale wtedy te nieszczęścia, które na Piotrkowian, na wszystkich innych spadają, one się zgrywają w czasie z tym, co się pojawia w nauce wraz z rozwijaniem, jakby wyciąganiem wniosków z teorii termodynamiki i z takiej idei naukowej, ale też popularnej, według której no, działamy w ramach pewnego bilansu energetycznego, a na człowieka można patrzeć jak na rodzaj silnika. Wlewamy paliwo, dostajemy pewną sumę pracy, tak, energii, ciepła. Ten sposób myślenia pojawia się niewiele wcześniej, to jest końcówka XIX wieku i ma akurat tyle czasu przed pierwszą wojną, żeby stać się taką popularną wiedzą, dotrzeć do ludzi, też do polityków, w takiej okrojonej formie prostego równania. Tak? Znaczy mamy ludzi, dajemy im paliwo, oni produkują pracę.
Ale przepraszam bardzo, nie, ja zgłaszam sprzeciw. Panie profesorze, przepraszam bardzo, a kuchnia Ćwierciakiewiczowej, no jakoś nie zauważyłem, żeby ona taka bardzo dietetyczna była, a to właśnie było no, w koniec XIX wieku.
No, bo to nie Ćwierciakiewiczowa była specjalistką termodynamiki. W momencie, kiedy następuje wojna i państwa w Europie Środkowej, które są pod kontrolą, znaczy same mocarstwa centralne i państwa, te tereny, które one okupują, są objęte blokadą i głód jest po prostu realnym następstwem tej wojny, tej polityki tego, że tak, no to w tym momencie liczenie kalorii staje się, znaczy racjonowanie staje się koniecznością.
No jednym z oręży wojny.
I ono by się stało koniecznością z teorią termodynamiki albo bez niej, bez różnicy. Natomiast to, w jaki sposób to się stało, to jaki dyskurs temu towarzyszył, jak to sprzedawano ludziom, to już jest specyficzne dla tego momentu, dlatego że wtedy właśnie w okresie pierwszej wojny zbiegł się rozwinięcie tego języka naukowego, mówienia o kaloriach, o pożywieniu i potrzeby, żeby ludzi przekonać, że to spożycie należy ograniczyć, albo jeszcze, co jeszcze ważniejsze, że można bardzo dobrze zastąpić jedne produkty innymi, które co prawda postrzegamy jako dużo gorsze, ale energetycznie na nie patrząc, naukowo na nie patrząc, to one są doskonałymi ekwiwalentami. No i to doprowadza czasami do takich zupełnie aberracyjnych pomysłów, żeby na przykład ludziom dawać, zastępować tłuszcz łojem, czy, no bo tłuszcz jest tłuszcz, prawda? Albo kalorie są kaloriami. Ja w tej książce piszę o takich teoretykach żywienia masowego, którzy mieli pomysł, że no skoro cukier jest najbardziej wydajny energetycznie, to trzeba karmić naród cukrem i nic innego nie uprawiać i w ten sposób tę wojnę wygramy. Więc
No wie pan, było cukier krzepi przecież. No i druga sprawa, ale <laughs> zaraz, zaraz, ale jeszcze oprócz tego przecież były, no po pierwsze pojawił się ten cukier niejako w pewnej nadprodukcji, bo przecież pan na pewno wie to lepiej niż ja, że produkcja cukrów z buraków cukrowych to jest dopiero XIX wiek.
tak.
No i to się rozwijało, rozwijało, te cukrownie jednak powstawały praktycznie wszędzie, no w każdej trochę większej miejscowości, wobec czego pojawił się ten cukier, no i prawdopodobnie to on napędził również tę machinę wojskową czy wojenną, no bo można było żołnierzom, jak nie było nic innego, to właśnie dawać też słodkie rzeczy i jakoś to było.
Ja myślę, że tutaj trzeba wziąć małą poprawkę na to, że na ile jestem w stanie to ocenić, to akurat na żołnierzach tych eksperymentów dokonywano stosunkowo najmniej.
Aha.
To cywile mają eksperymentować z zamianą różnych rzeczy, z rezygnacją z mięsa na rzecz słodkich obiadów. No ja się zawsze zastanawiałem, skąd się taki potworny pomysł wziął w mojej rodzinie, żeby jeść sałatę ze słodką śmietaną i było dla mnie pewnym objawieniem, kiedy przeczytałem o tym w jednej z austriackich gazet z początku wojny, jaki to jest fantastycznie patriotyczny czyn, żeby zamienić sos vinaigrette na słodką śmietanę, a jednocześnie zyskując dodatkowe kalorie.
A wie pan, że ja kiedyś bardzo lubiłem właśnie sałatę ze słodką śmietaną, no, ale pewnie trochę mi to już minęło. Ale panie profesorze, znowu muszę się nie zgodzić z kolejną pana tezą, bo tutaj pan pisze, że również, prawda, ta wielka rola inteligencji. Zaraz, zaraz, zaraz. Panie profesorze, być może, znaczy na pewno pan ma rację, ale z drugiej strony przecież ta inteligencja to jest XIX wiek. Ona już wówczas odgrywała dużą rolę, to ona kształtowała świadomość, to ona uczyła patriotyzmu. No to czemu pan pisze w takim razie, że to dopiero jest sprawa wojny? No, przypominam, że pisze pan w takiej no, dosyć grubej książce i to jest spory rozdział.
No, wie pan, tu akurat nie ma wielkiego problemu, żeby na taką wątpliwość odpowiedzieć, no bo to jest prosta sprawa. Inteligencja, która zasadniczo pisze historię i lubi mówić o sobie, robi to przez cały wiek XIX, co nie zmienia postaci rzeczy, że na ziemiach polskich, z wyjątkiem Galicji, niewiele więcej może zrobić, bo Te ścieżki awansu społecznego, którymi normalnie te warstwy społeczne idą, są bardzo wąskie albo wręcz zamknięte, albo pociągają za sobą na przykład konieczność gmyrania we własnej tożsamości. No nie wiem, żeby pójść taką oczywistą drogą dla inteligentów, czyli na przykład zostać zawodowym wojskowym na dużej części ziem polskich trzeba, czyli w zaborze rosyjskim trzeba przestać być katolikiem, trzeba zmienić wyznanie. No i to jest dla wielu Polaków, dla wielu polskich inteligentów no-go, ale wielu też się na to decyduje, tyle że to jest również czasem dla niektórych i droga do asymilacji, do stania się Rosjanami. No więc to jest w XIX wieku o tym, jak inteligencja jest ważna, wiemy trochę ex post, dzięki temu, że Polska stała się niepodległym krajem. Natomiast sam efekt pierwszej wojny to jest to, że te ścieżki awansu się otworzyły, to otworzyły się masowo. I tu ten wcześniejszy dorobek inteligencji, to jak nauczyła się o sobie myśleć, formułować własne zadania i sama siebie traktować, zaczęło przynosić efekty, które wydaje mi się przynosi do dzisiaj. To znaczy to, że w Polsce na przykład polskie klasa intelektualna zachowuje się inaczej niż w Niemczech na przykład, czy w Czechach, czy na Węgrzech, że dla nas jest takim dosyć oczywistym punktem, jakby to widać, jak się czyta gazety, patrzy na debatę publiczną w Polsce. Dosyć oczywiste jest założenie, z którym inteligenci biorą udział w dyskursie publicznym, że to oni wiedzą lepiej i nie boją się mówić politykom, jak ma być. To wpływa też na zupełnie inne rozumienie roli ekspertów w naszym dyskursie publicznym niż w wielu innych krajach. Na to, że ci eksperci słusznie czy nie, no realnie czy nie, ale sami sobie przypisują większą rolę niż to się dzieje, zwłaszcza w Europie Zachodniej. No i ja jestem interesowny w tym układzie, tak? To znaczy sam takim ekspertem bywam i też mam takie ciągoty, żeby mówić, co uważam za głupie i nie szczypać się z tym. No ale jakby siląc się na obiektywizm, no, powiem, że to nie jest całkiem oczywiste, że tak jest dobrze, natomiast ewidentnie jest to specyfika polska czy specyfika regionalna i ona ma związek z tym, z tą kolonizacją państwa, która po 18 roku nastąpiła.
Ale panie profesorze, znów się muszę nie zgodzić, mianowicie tu jest problem kolei. Pan pisze, że to jest rozwój właśnie sieci. No ale przecież ta kolej to już istniała na ziemiach polskich około 50 lat. Przecież już istniała. Zresztą sam pan pisze, że właśnie te linie kolejowe odegrały taką rolę. No to w takim razie dlaczego pan to włącza w całą sprawę I wojny światowej?
No, to jest znowu ta perspektywa, o której mówiłem na początku. Patrzę na rzeczy, które zostawiły ślad współczesności, nie w tym sensie, że no nie wiem, ktoś wymyślił czołg albo jakąś nową, świetną metodę zabijania wprowadził, czy jakieś proste udoskonalenie techniki produkcji czegoś tam. Natomiast pewne mechanizmy społeczne i pewne mechanizmy takie, no, też gospodarcze, które raz uruchomione wtedy albo co jakiś czas do nas powracają, albo cały czas trwają. No i funkcjonowanie kolei, tak naprawdę społeczne funkcjonowanie kolei w okresie, schyłkowym okresie pierwszej wojny w naszym regionie, to jest taki podręcznikowy przykład infrastruktury krytycznej, tak to się mówi, infrastruktury krytycznej. To jest trochę jak alert RCB. Mamy, no ja pamiętam, myślę, że pan też, że z alertem RCB on sam w sobie jest historią, jest to dynamiczna historia. Najpierw rzeczy zupełnie nowej, nieznanej, która stopniowo zdobyła sobie uznanie jako no, po prostu prosty system ostrzegania, żeby następnie wypłynąć na takie dosyć mętne wody, kiedy przez ten alert RCB zaczęto informować o tym, że na przykład warto iść na wybory. I teraz wyobraźmy sobie, że dzieje się to, co zresztą się dzieje. No, 2 dni temu jakiś kolejny zagubiony statek na Bałtyku przerwał kabel, pozbawiając dużą część Finlandii dostępu do internetu. I teraz wyobraźmy sobie, że do takich krytycznych sieci jak właśnie alert RCB albo jak internet, tracimy dostęp, albo że coś się z tym zaczyna dziać. I wydaje mi się, że uderzyło mnie to, że rzeczy, które się dzieją w początkach Polski niepodległej właśnie na kolei, która przeżywa potworne problemy, to jest taki pokazowy przykład, taki model, na którym widać, jak to na nas działa, jak to rozwala państwo, jakie to może mieć skutki społeczne, kiedy ta sieć kolejowa, która trzyma, spaja to państwo, dzięki któremu te struktury mają szansę działać, a centrala z Warszawy ma szansę opanować ten nasz, to całe terytorium, W jaki sposób proste rzeczy, jak strajki na kolei, jak awarie, jak to, że kolej staje się w początkach niepodległości rozsadnikiem przemocy, w jaki sposób to potrafi ten system, no, nie rozbić, ale poważnie mu zaszkodzić.
Panie profesorze, no to cóż, można, znaczy ja bym zareklamował książkę. Proszę Państwa, jeżeli ktoś z Państwa nie może spać, albo nie chce spać, albo chce po prostu rano się budzić zupełnie nieprzytomny, to serdecznie polecam książkę pana profesora Macieja Górnego, czyli Matka wynalazków. I to jest właśnie książka dla wszystkich. Ja w każdym razie czekam, bo znowu tutaj się czekam i nieprzespana noc, no muszę dokończyć po prostu lekturę książki, zwyczajnie nie zdążyłem jeszcze. No w końcu jakoś no, mamy ograniczone możliwości fizyczne. Dziękuję panie profesorze za wspaniałą rozmowę. Dziękuję przede wszystkim za książkę, no, że mogłem ją kupić i przeczytać.
To ja bardzo dziękuję. No, spieranie się z panem to czysta przyjemność.
Ach, dziękuję panu bardzo. Za tę bezsenność jest mi pan winien kawę.
Proszę bardzo.
Dziękuję panu serdecznie, a moich widzów i słuchaczy zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.